Kacper Kołat, witam i zapraszam na sport. Z Baborówka do Paryża. W niedzielne popołudnie odbył się konkurs kwalifikacyjny do Igrzysk Olimpijskich w jeździectwie. W K K W, czyli Wszechstronny Konkurs Konia Wierzchowego, świętował w tym roku swoje piętnaste urodziny, bowiem od tylu lat Baborówko staje się stolicą polskiego jeździectwa.
Trzy próby rozgrane w ciągu czterech dni. Dwa pierwsze dni to próba ujeżdżenia, czy sprawdzian precyzji, posłuszeństwa koni. Drugi dzień, wczorajszy, wczoraj próba terenowa, dziesięć minut galopu, pięć tysięcy siedemset metrów, czterdzieści skoków, ogromne skoki nad wielkimi kłodami, skoki do wody i, i nad bardzo wąskimi przedmiotami, niezwykle ekstremalne.
Na miejscu pojawiło się kilka gwiazd światowego formatu, które zawsze są dodatkową promocją takich wydarzeń i przyciągają szerszą publikę.
Tych zawodników tutaj listy startowe dwieście sześćdziesiąt koni naszpikowane gwiazdami, więc tutaj naprawdę było, jest kogo podziwiać i, i, i mam nadzieję, że za rok też tutaj przyjadą.
Zdecydowanie najważniejszym wydarzeniem całych zawodów była kwalifikacja olimpijska, w wyniku której Polska otrzymała swoje miejsce na Igrzyska Olimpijskie w Paryżu. Zadanie było o tyle ułatwione, że pozostałe reprezentacje w wyniku komplikacji nie mogły przystępować do walki jak równy z równym.
Czesi niestety nie przeszli, jeden zawodnik pierwszego przeglądu weterynaryjnego i, i nie kontynuowali. Wczoraj ekipa węgierska zdekompletowana, zawodniczka z Węgier spadła, niegroźnie spadła na przeszkodzie. Mieli trzech zawodników, więc nie mogła ekipa Węgier kontynuować. Tylko jeden zawodnik indywidualnie startuje, więc tak naprawdę dla nas był cel ukończyć minimum trzech zawodników. Ukończyło czterech w pięknym stylu.
Zwycięzcą jednego z konkursów został Jan Kamiński, a Polacy zdeklasowali rywali w olimpijskiej grupie C. Teraz przed nimi rok przygotowań do igrzysk i rok starań o miejsce w olimpijskiej kadrze.
Absolutnie drzwi są otwarte i, i dla tych, którzy już są w kadrze i którzy już mają kwalifikacje, bo to też każdy zawodnik, każda para musi zdobyć kwalifikację indywidualną, ale także dla tych, którzy dopiero gdzieś tam do tej kadry pukają. Także tu, tu jest jak na razie wiemy, że pojedzie Polska. Kto będzie reprezentował nasz kraj, pojadą najlepsi. No.
Bilety do Paryża można już zamawiać. Pozostaje tylko pytanie, na czyje imiona zostaną one zarezerwowane. Zmieniamy dyscyplinę. Zakończyła się kolejna edycja Chwiałka Woli, co w praktyce oznacza inaugurację sezonu plażowego w siatkówce. Zawody słyną ze swojego wysokiego poziomu i regularnie na listach startowych pojawiają się najlepsi Polacy, ale także zawodnicy z całego świata.
Mamy zarówno zawodników, którzy rywalizują w turniejach rangi zawodowej, w siatkówce plażowej, mamy tutaj zawodników z halowej Ekstraklasy, z Plus Ligi, z Tauron Ligi Kobiet, mamy zawodników z pierwszej Tauron Ligi, także naprawdę poziom jest tu bardzo wysoki. Są zawodnicy, którzy co roku do nas przyjeżdżają i tak naprawdę jak widzimy ich na listach startowych, to uśmiechamy się, o fajnie, znowu się zobaczymy.
W turnieju rywalizowało wiele zawodników znanych z siatkarskich parkietów halowych, którzy po zakończeniu sezonu w swoich drużynach przerzucili się na siatkówkę plażową.
Adam Lorenz, Cuprum Lubin i Mateusz Podborączyński, który w Cuganiołach Toruń Grał w zeszłym sezonie, to jest para, która wygrała turniej dwa lata temu. W tym roku musiała zadowolić się drugim miejscem. W kategorii mikstów i żeńskiej rywalizuje Agnieszka Adamek, zawodniczka Radomki Radom. Mamy Marcina Walińskiego, który poprzedni sezon spędził w Aluron C M C w Warcie Zawiercie, czyli czwartej sile plus ligi. Także tych akcentów halowej plus ligi i Tauron Ligi mamy tutaj naprawdę sporo.
Dodatkowym atutem całego turnieju była pogoda, która w niedzielę stanęła na wysokości zadania, umożliwiając zawodnikom grę w dwudziestopięciostopniowym upale.
Siatkówka plażowa kocha słońce, kocha rywalizować w, w pięknej aurze, także bardzo cieszymy się, że udało nam się trafić z pogodą. Aczkolwiek nawet w te bardziej cieniste dni również przyjemnie gra się w siatkówkę plażową, po prostu musi być odpowiednio ciepło, fajnie jakby nie padało i fajnie, kiedy e, zespoły garną się do sportu, tak jak udowodniły to po raz kolejny.
Organizatorzy w wyniku ogromnego zainteresowania zawodami w ubiegłych latach postanowili rozszerzyć swoją działalność na dwa obiekty, co umożliwiło udział blisko trzystu pięćdziesięciu zawodników z całego świata.
Rozdmuchaliśmy ten turniej do logistycznych e, możliwości maksymalnych. E, mamy sześćdziesiąt cztery pary męskie, czterdzieści osiem mikstów i żeńskich. W piątek mieliśmy Poznańskie Igrzyska Młodzieży Szkolnej, gdzie też blisko dwadzieścia par chłopców i dwadzieścia par dziewcząt wzięło udział.
Chwiałka Woli to inauguracja sezonu plażowego. Pozostałym eventom należy życzyć takiego poziomu i takich warunków pogodowych. Super pojedynek w Superlidze hokeja na trawie. Za nami podwójne derby Poznania. Spotkanie pomiędzy A Z S-em Politechniką Poznańską i W K S-em Grunwaldem Poznań zakończyło się zwycięstwem wojskowych trzy do jednego, co tym samym umocniło ich na pozycji lidera.
Myślę, że Politechnika postawiła fajne, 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 twarde warunki. E, mimo tego, że już mamy zapewnioną czwórkę, chcieliśmy bardzo skończyć e, tę rundę zasadniczą na pierwszym miejscu. E, to już się nam udało na kolejkę przed końcem. E, fajnie, bo możemy sobie też, że tak powiem, ostatnie spotkania mocno potraktować treningowo przed finałami, gdzie no, nie ukrywamy, no, jak zwykle chcemy zdobyć mistrza Polski.
Elementem kluczowym, który zadecydował o wyniku końcowym, była bez wątpienia skuteczność jednej i drugiej drużyny przy rozegraniu krótkich rogów. W przypadku Grunwaldu były to dwie bramki na pięć okazji, a Politechnika nie potrafiła żadnego z rogów zamienić na bramkę.
I naprawdę nieźle wyglądają. E, nie ma co ukrywać, to boisko jest bardzo ciężkie, jeśli chodzi o wykonanie krótkich rogów. No, widać gołym okiem, że ono nie jest po prostu równe. E, więc tym bardziej cieszę, że strzeliliśmy dwie bramki z krótkich rogów.
Gram na takim poziomie, że powinniśmy chociaż połowę z tych rogów strzelić. No, osiem na zero to nie są wcale dobre statystyki. Ale też nie zagraliśmy jakoś fatalnie tego meczu i naprawdę nie było źle, chociaż wynik jest jaki jest. No.
Mecz ten był szczególny nie tylko ze względu na poziom sportowy, ale także na pojedynek braci Gumnych, którzy po raz kolejny mogli naprzeciwko siebie stanąć w Superlidze.
Bardzo się cieszę, Karol się naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie rozwija. Cieszy mnie, że, cieszy mnie to, że w hokeju ilość gumnych będzie się zgadzać na, na jakiś czas. Co prawda ja jeszcze jestem młody, ale no, nie, nie, nie ukrywajmy, no, ile jeszcze pogram parę lat i pewnie będzie trzeba kończyć, a Brachol ma dużo, dużo, dużo przed sobą.
Fajnie się tak pomierzyć między sobą, między braćmi. Cała rodzina patrzy zawsze, przychodzą na tak zwany bratobójczy pojedynek i I gramy i jest ta rywalizacja oczywiście zdrowa.
Poza meczem lidera z wiceliderem w tym samym czasie rozegrano drugie derby Poznania, w których Warta pokonała A Z S A W F trzy do dwóch. Do końca rundy zasadniczej pozostała jedna kolejka, a potem walka w playoffach o tytuł mistrza Polski. To wszystko w tym serwisie. Kacper Kołat, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.